Halo, halo, witam wszystkich serdecznie z tej strony Tieru i przed nami event zimowy. Ostatnio pytaliście mnie na live'ie, jaki jest mój ulubiony event i tak ciężko było mi sobie przypomnieć, wymieniałem kilka różnych tych wydarzeń i wiecie co, to jest właśnie ten event, to jest ten event mój ulubiony. Już wam tłumaczę dlaczego, a dlatego, że prowadząc live z wami na żywo, po pierwsze jest fajna atmosfera, bo taka świąteczna, przedświąteczna, po drugie to my razem wspólnie na live wybieramy prezenty, to wy wybieracie prezenty, a dzięki temu ja mogę pewniej trafiać nagrody dnia, albo i nie, ale dzięki temu jest duża zabawa. Więc zapraszam do oglądania. Jeżeli film będzie się podobał, pamiętajcie o podniesieniu łapki w górę oraz subskrypcji kanału. Zaczniemy od świątecznych prezentów. Robimy konkursy. Dla tych, którzy podniosą łapkę w górę i zasubskrybują kanał, losujemy dwie paczki. Pierwsza paczka 1000 punktów rozwoju, druga paczka 500 punktów rozwoju. Trzeba oczywiście skomentować film, w komentarzu podać swój nick i serwer. Z tych komentarzy będziemy losować zwycięzców. Następnym konkursem na kolejne 1000 punktów rozwoju będzie konkurs na kanale Discord, gdzie macie opis w tle. I tam będzie specjalny kanał zimowy konkurs. Wystarczy przypiąć reakcję i też będzie automatyczne losowanie. Na szczęście event mocno się nie zmienił. Można powiedzieć, że wcale się nie zmienił, jeżeli chodzi o mechanikę. Dlaczego na szczęście? Ano, jest to czas, gdzie często spędzamy go z rodziną i w grze nie chcielibyśmy za bardzo się stresować, więc zadań chociaż jest sporo, bo mamy 70 zadań, z których 38 możemy zrobić w pierwszy dzień szybkich i 32 zadania dzienne, więc tak samo jak w poprzednim evencie. Za zadania zbieramy gwiazdki, pierniki gwiazdkowe. Te pierniki będziemy mogli wykorzystywać na planszy prezentów, otwierając prezent. Jeden prezent to koszt 10 pierników i zawsze koszt jest taki sam, on się nie zmienia. Na planszy są i niespodzianki w postaci nagrody dnia, na które będziemy polować i które będziemy w późniejszej fazie omawiać. I na planszy są również specjalne moce, czyli zobacz, dwa. Czyli widzimy od razu w dwóch prezentach, co się znajduje w środku, więc wiemy, czy może go otworzyć albo właśnie nie otwierać. Jest też prezent taka pułapka przemieszanie, czyli jeżeli trafimy przemieszanie, to wszystkie prezenty na nowo się mieszają na polu. Chociaż wiecie co, to niekoniecznie jest pułapka, bo jeżeli traficie w prezencie nagrodę dnia, jest jedna pod prezentem, no to wtedy musicie trafić i tak przemieszanie, żeby móc zdobyć drugą nagrodę dnia. Więc przemieszanie i tak jest konieczne do zdobycia, no ale wiadomo w kolejności, że po nagrodzie dnia zdobywamy przemieszanie, a nie przed. Trzecią rzeczą to jest podwójna nagroda. To jest bardzo fajne wtedy, kiedy traficie właśnie podwójną nagrodę dnia, czyli trafiacie najpierw prezent razy dwa, a potem udaje się wam trafić podwójną nagrodę dnia. Może niektórym się wydawać, że to jest niemożliwe, ale nie, zdarzało się to bardzo często i jest super wtedy euforia. Za każdy otworzony prezent otrzymujemy zapałkę. Dzięki tym zapałkom podpalamy świece w domach. Te domy są oświetlane od lewej do prawej. Jak oświetlimy wszystkie, chyba 20 domostw, to otrzymujemy nagrodę główną, do których też będziemy jeszcze przechodzić. Ja zawsze te zapałki zostawiam sobie na sam koniec i wtedy dopiero to wszystko zapalam. Ale to jest obojętne, czy to robicie od razu, czy zapalacie później. Nie jest obojętnym oczywiście losowanie nagrody dnia, bo nagrodę dnia trzeba sobie zawsze upatrzyć, upolować, cierpliwie poczekać z gwiazdkami, aby móc zdobyć dużą ilość wymarzonej nagrody. Przy nagrodzie dnia w interfejsie można zobaczyć też renifery. Tak, renifery można pod prezentami również trafić, natomiast od razu powiem, że to jest typowo diamentowa sprawa dla diamentowców i nawet dla diamentowców nie zawsze opłacalna. Może na nowych serwerach, może wtedy, kiedy traficie jakąś ulepszajkę i wam jej brakuje, no to ok. Koszt 1995 diamentów będzie i tak, jeżeli będziecie chcieli odebrać nagrody z reniferów. Musicie uzbierać 9 reniferów, wtedy pojawiają się różne losowe nagrody. Zaprzęg reniferów będzie przy handlarzu antykami. No i wtedy odbieracie nagrody. Ja powiem wam, we wszystkich latach nigdy tego nie odbierałem. Większość moich widzów również nie odbierała tych nagród, bo były to nagrody nieopłacalne, typu jakieś medale, zaopatrzenie, złoto, ulepszajka może jakiegoś cmentarza. Nie, przepraszam, cmentarz to może nie pasuje, ale innych może świątecznych rzeczy. Wracając do zapałek, klikając zapałkę, oczywiście zapalamy od 1 do 3 świeczek. W automacie działa to losowo, natomiast eventy i nagrody główne są i tak zbudowane tak, że to trochę jakby było ustawione, bo praktycznie każdy gracz zdobędzie prawie tyle samo nagród, co inny, wydając tyle samo zapałek, więc na to nie musicie mocno liczyć. Co będzie, to będzie. W interfejsie eventu mogliście dostrzec kalendarz. Kalendarz też jest tym, czym był, czyli mamy tam 32 nagrody, 32 dni do odkrycia. Gdybyśmy mieli pierwszy dzień eventu i byśmy otwierali prezenty, możemy pod prezentem znaleźć klucz. Ok, tym kluczem otwieramy nagrodę z danego dnia, kiedy trafiliśmy ten klucz. I teraz przychodzi drugi dzień. I w tym drugim dniu okazuje się, że jest nagroda dnia do kitu. Więc chcecie sobie oszczędzić trochę i nie wydawać pierników, gwiazdeczek. Tak, no i to będzie słuszne, nie wydawać, nie skupiać się na kalendarzu, nie ma tam jakichś świetnych nagród, nawet za ukończenie całości. Okej, może fajne są te dwie nagrody do głównego budynku. Natomiast żeby na tym się skupić, żeby to zrobić, byście musieli odpuścić nagrody dnia. Czyli codziennie wydać ileś tam gwiazdek, na przykład codziennie 60 minimum, żeby móc zdobyć klucz.
No i co? I wtedy nie macie gwiazdek na to, żeby przy fajnej nagrodzie dnia skupić się na niej. No to dostaniecie jedynie, uda wam się skompletować nagrodę kalendarza i tyle. Jeżeli macie na przykład jakieś oczko nieotworzone, na przykład jest trzeci dzień, a w drugim dniu nie losowaliście, no to wtedy musicie trafić 5 kluczy, aby otworzyć nagrodę z innego dnia. Oczywiście to można też kupić za diamenty, natomiast jest to w ogóle nieopłacalne. Natomiast w tym roku dodali u zleceniodawcy zadań codziennych możliwość wyboru albo zwykłej nagrody, albo zestawu kluczy. Mamy klucze w jednej sztuce, dwóch, trzech sztukach, 60, 30 i 10% szansy na trafienie, więc tym możemy jakoś sobie po prostu te części klucza zdobyć, tak? Zrobicie jak uważacie, ale myślę, że nie powinno to nas kusić. Według zawsze polecanej przeze mnie strony Fandom otworzymy łącznie 135 prezentów za samą podstawę zadań, kamieni milowych, codziennych logowań i tak dalej, i tak dalej, nie licząc jeszcze na przykład incydentów wokół miasta, bo one będą dawać nam od 1 do 100 sztuk w zależności od rzadkości danego prezentu, danego trafienia pierników. Dalej mamy oczywiście, jeżeli trafimy specjalną nagrodę Pokaż 2, to dostaniemy 3 gwiazd. Niektóre prezenty będą zawierać 14 gwiazdek. Przemieszanie 10 gwiazdek. No dobrze, doszliśmy w takim razie do nagród dnia. Od razu Wam powiem, że będzie na szczęście fajna funkcja czy typu przemieszanie. Aczkolwiek jest tam wtedy alternatywna lista nagród dnia, natomiast wszystko to, co dobre, znajduje się na tej liście. Przejdźmy do tego, co w tych nagrodach dnia można trafić, na czym się skupić, co omijać. Chociaż no okej, omijać w większości to, o czym nie powiem, bo tych nagród trochę jest, nie chciałbym mówić o wszystkich. Zaczniemy od omawiania kilku budynków. Na przykład omówimy budynki, które miały sens jeszcze lata temu, teraz już niekoniecznie mają. Zimowa wieża. Będą zestawy, można taką zimową wieżę złożyć, potrzeba aż 12 bodajże elementów, żeby mieć na maksymalnym poziomie. Na ten czas już się to dawno nie opłaca, takie zimowe wieże już pochowaliśmy do ekwipunku, są mało skuteczne, są lepsze budynki, więc odpuszczamy ją, pamiętajmy. Studnia życzeń, budynek na serwery poboczne, jeżeli robicie farmy diamentowe, no to jest to event, kiedy w końcu pojawia się studnia życzeń. Nie widzę fontanny, ale to nie ma żadnego znaczenia. I mamy wybór trzech wagoników, kilku wagoników, jeden daje to, drugi to. Niby okej, niby jakaś obrona w ataku, kiedyś to robiliśmy też. Odpuśćmy, bo jest coś lepszego i może właśnie zaczniemy od tych dobrych wieści.
Zimowy pociąg. Zimowy pociąg, dokładnie chodzi mi o pociąg na poziomie 9 w wyborze, pociąg ekspresowy, ekspres węglowy, przepraszam. Ten pociąg daje w najwyższych epokach 23% do ataku, daje trochę punktów rozwoju, trochę surowców, nie zajmuje dużo miejsca jak na taki atak. Możecie też, tutaj mamy 9 elementów, możecie też spojrzeć na zimową piekarnię. Nie każdy je skończył, więc może, żeby dokończyć ten trzeci budynek, żeby skompletować, bo piekarnia głównie składa się z minimum 3 budynków różnych. Żeby to skompletować, ok, będziecie mogli sobie dorzucić trochę prezentów do tego, aby trafić resztę do zestawów. Piekarnie. Wiecie co, jeżeli byście chcieli typowo na nich się skupić, musicie skompletować aż 3 piekarnie, co przy każdej to 6 zestawów, 18 zestawów musimy trafić, żeby złożyć takie 3 piekarnie, ekspres 9 zestawów. Więc nawet jeżeli trafi się te 18 prezentów jakimś cudem, to lepiej postawić na pociąg. Zrobimy 2 pociągi, gdzie będziemy mieli prawie 50% do ataku i nie zajmą tyle miejsca. A tam byśmy mieli tylko jeden zestaw. No i co jest również cudownego, dla graczy, myślę, zaawansowanych jest podstawka wartownika do zdobycia oraz w odrębnym dniu ewentualnie ulepszenie posterunku wartownika. Jedyna budynek, który zajmuje 1 na 1 i jest bardzo sensowny. Daje bardzo dużą skuteczność obrony w ataku na jedną kratkę. Zrobiłbym duży błąd, gdybym nie wspomniał również o budowniczym Sań. On był rok temu i teraz też jest. Jest to najlepszy budynek, głównie pod eventy, ponieważ zajmuje bardzo mało miejsca i gdy mamy na przykład zadania wyprodukuj z obecnej epoki to i to, no to ten mały budynek zawsze nam może wykonać szybko te zadanie. Kowal nie na wszystko jest dobry. Wiecie, mamy w miastach dużo kowali, ale to wszystko tylko działa na zadania ogólne, a nie epokowe, bo już dawno jesteśmy poza tą epoką brązu. Więc jeżeli po pierwsze jesteście handlarzami surki, po drugie chcecie prościej wykonywać zadania, dużo miejsca sobie w mieście nie zająć, no to budowniczy sań jest super. Jeżeli zacząłeś dopiero grę i nie masz jeszcze kryjówki łotrów, daleko ci jeszcze do systemu zamku, aby do tego czwartego bądź trzeciego poziomu dojść, gdzie kryjówkę łotrów dają, no to tutaj będzie również w jednym dniu kryjówka łotrów do zdobycia. Pamiętajcie, nie wiemy, co będzie danego dnia, bo na becie jest inna lista na serwerze testowym i inna lista pojawia się na naszych oficjalnych serwerach. Jedynie można zwykle w godzinach wieczorowych na fandomie sprawdzić, jaka nagroda będzie w kolejnym dniu. Jeżeli jest coś ważnego na liście i nie wspomniałem, dajcie znać w komentarzach, przypnę. W głównych nagrodach pojawi się studnia życzeń, punkty rozwoju po 50, reszty jakiejś sensownej nie widzę. Poza główną nagrodą, do której zaraz przejdziemy. No i o dziwo, w głównej nagrodzie mamy do wyboru na poziomie 10 dwa sensowne budynki, co się rzadko zdarza. Pierwszy ma atak w ataku, drugi ma obronę w ataku. Ten, który ma obronę w ataku, normalne jest to, że ten procent jest większy, bo w maksymalnej epoce daje 30% obrony w ataku, gdzie drugi Jolie budynek daje 24% do ataku.
Również daje ten do ataku mniej PR, bo 9, a nie tak jak obrona w ataku 12 punktów rozwoju. Natomiast wybór należy do Was, bo stosunek ataku do obrony zwykle powinien być taki, że atak mamy większy, obronę w ataku mamy mniejszą od tego. Ja jeszcze, chociaż ta moja obrona w ataku wynosi ponad 600%, a atak 1500, i tak zapewne wybiorę ten w ataku, natomiast wybór pozostawiam wam, bo sami musicie zinterpretować, co wyjdzie wam na lepsze. A może zdobędziecie dwa i postawicie i taki, i taki. Też może tak być. Tego nie wiem, ale event nigdy nie gwarantuje, że zdobędziemy tak bez problemu dwa budynki na poziomie 10. Raczej nie ma co liczyć na to, natomiast tego też nie sprawdzałem, to tylko spekulacje. Więc życzę powodzenia. Na Discord na pewno będą jeszcze dyskusje, jaki budynek będą wybierać widzowie. Na moich live'ach na żywo również taka dyskusja i ankieta się pojawi. Pamiętajcie o tym, że zadania wszystkie po polsku pojawią się na moim Discordzie, więc zachęcam wszystkich. Discord jest bezpłatny, mamy ponad 7000 osób, największa społeczność Forge of Empires w Polsce. Aby w pełni uczcić, świętować ten event po skończeniu zadań, postawi się choinka przy centrum wydarzeń. Ona będzie miała związek również z dodatkowym bonusem do produkcji monet, ale czy kogoś to interesuje? Te bonusy są takimi bonusami placebo, bo są tylko przez kilka dni i nie są niestety wysokie. Widzicie ten śnieg w tle? To jest moja ulubiona, jak i pewnie wasza animacja w grze, bo w grze taka animacja się pojawia. Przykre jest to, że ona nie jest przez całą zimę, tylko ten śnieg szybko topnieje. Aby śnieg aktywować, wystarczy mieć włączone animację, wykonać dowolne zadanie eventowe bądź otworzyć prezent i nagle śnieg wpada, nawet pokrywa ten śnieg budynki, więc twórcy się nad tym napracowali. Ale głupio zrobili, że to po prostu po kilkudziesięciu sekundach już się topi i musimy znowu może wydać diamenty i otwierać cały czas. Może to jest taka mikrotransakcja, żeby cieszyć się śniegiem. No dobra, może to nie temat na ten odcinek, ale ostatnio coraz, coraz więcej rzeczywiście takich dyskusji na temat pay to win się pojawiało chyba od powstania Castle System. Dobrze, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli się film podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pamiętajcie o konkursie, o którym mówiliśmy na samym początku filmu. I widzimy się tu i tam. Mówił Tieru, cześć. Powodzenia i wesołych świąt, bo to jest taki teraz ostatni event, kiedy mamy grudzień.